Jak zapewne wiecie, firma Canon posiada serię profesjonalnych aparatów oznaczonych jedną cyferką, czyli na przykład Canon 5D, 6D, 1D, ale również 7D. I o ile wszystkie te aparaty mają matryce pełnoklatkowe, o tyle Canon 7D matrycy pełnoklatkowej nie ma, ma matrycę APS-C, czyli taką samą matrycę, przynajmniej takiej samej wielkości, jaka jest używana przy najtańszych aparatach Canona, czyli na przykład 600D, 750D, czy tych trochę droższych, czyli 80D, 70D. Sprawdzimy dlatego dzisiaj dla Was, czy różnica w jakości między tymi najdroższymi matrycami APS-C a tymi najtańszymi jest faktycznie taka, jaka różnica jest w cenie tych aparatów. Zapraszam do oglądania. Jako ten droższy aparat z matrycą APS-C weźmiemy Canona 7D Mark II, a jako tańszego Canona 600D, który aktualnie mnie nagrywa. Testować będziemy jakość tych matryc na obiektywie 24 mm o minimalnej wartości przysłony 2,8, stworzony na matrycę APS-C. Wszystkie ceny do tego sprzętu znajdziecie jak zwykle w opisie. Od razu sprostuję, że porównujemy tylko i wyłącznie jakość zdjęć i filmików wykonywanych tymi aparatami, bo wiadomo, że kupując Canona 7D będziemy mieli podwójny slot na karty SD, będziemy mieli lepszego autofokusa i tak dalej, i tak dalej. To nie podlega wątpliwości, że za to też płacimy. Weźmiemy pod uwagę tylko i wyłącznie jakość wykonanych zdjęć, żebyście mieli porównanie, czy jeżeli nie potrzebujecie bajerów, które tutaj są, bo trzeba to nazwać bajerami w dużej części, a chcecie tylko dobrych zdjęć, dobrych filmików, co powinniście wybrać? Zaczniemy od ostrości zdjęć wykonywanych oboma aparatami. Wykonałem dwie serie zdjęć na aparacie 600D i 7D Mark II. Po lewej mamy 600D, po prawej 7D. Oczywiście oba miały założone te same obiektywy i te same parametry są przy tutaj dwóch zdjęciach porównywanych. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że przy 7D ten obraz jest nieco jaśniejszy, co jest dosyć dziwne, ponieważ dokładnie tych samych parametrów tutaj użyłem. Drugie, co już się nie rzuca w oczy, ale jest widoczne, to delikatnie gorsza jakość, gorsza ostrość przy 600D. Przy 7D ten obraz jest tutaj po prostu trochę bardziej kontrastowy. Dopiero przy przysłonie 16 widzimy, jak 600D odstaje tak naprawdę od 7D. Ten obraz jest tutaj wyraźnie mniej ostry.
Przy 7D jest naprawdę bardzo przyzwoita jakość. Przejdźmy teraz do analizy szumu z obu aparatów. Tak samo jak wcześniej po lewej 600D, po prawej 7D. I przy czułości 100 większych różnic tutaj nie ma. Po przybliżeniu też żadnych nie widzę. Podobnie sytuacja wygląda przy czułości 200. Nadal różnicy tutaj nie ma. To samo widzimy dla czułości 400. Delikatne różnice zaczynają się przy czułości 800, gdzie widzimy, że kolor i jasność zdjęcia jest już lekko zniekształcona przez szum przy aparacie 600D, przy 7D. Tutaj różnice widzimy. I pojawiają też się powoli szumy koloru magenta. Przy 600D są delikatnie brzydsze, przy 7D nie są jeszcze tak widoczne. Czułość 1600 i różnice, o których wspomniałem, zaczynają się nasilać. Wyraźnie tutaj inny kolor mamy na zdjęciu z 600D oraz szum robi się troszkę brzydszy, aczkolwiek tutaj na 7D też się zaczyna pojawiać. Czułość 3200 i po zbliżeniu widzimy, że oba aparaty mają już wyraźne szumy, aczkolwiek szumy z 600D, tak jak już wspominałem, bardziej zniekształcają nam kolor zdjęcia. Dochodzimy do maksymalnej czułości 600D, czyli 6400. Różnica w kolorach jest już naprawdę wyraźna i szumy robią się po prostu brzydkie i dosyć różnokolorowe. Przy 7D również te szumy nie są już ładne, no aczkolwiek wydają być się trochę przyjemniejsze dla oka niż w 600D i mniej zniekształcające obraz. Też zauważmy, że ten obraz jest tutaj ostrzejszy przez to, że te szumy mniej go zniekształcają. Jesteśmy teraz przy czułości 12800 w aparacie 7D. Tutaj już nie mamy takiej czułości dostępnej przy 600D, no i szumy po prostu robią się nieznośne i brzydkie. Widzimy tutaj te przebarwienia zielono-magentowe. I dochodzimy do maksymalnej czułości 7D, czyli 16 000. No, Taki obraz się średnio nadaje do użytku. Szczególnie widać nieznośność tych szumów na ciemniejszych i mniej sfokusowanych częściach obrazu. Tutaj widzimy te żółto, zielono, fioletowe właśnie przebarwienia od szumów. Przejdźmy teraz do dynamiki tonalnej w obu aparatach. Po lewej tradycyjnie 600D, po prawej 7D i różnicy znowu wielkiej tutaj nie widzimy. Zobaczmy na ten, przyjrzyjmy się temu punktowi, gdzie zaczyna nam się czerń. Ta tutaj szczelina w deskach jest już ledwo widoczna w 600D. W 7D trochę lepiej, więc tak jak się można było spodziewać, trochę lepiej tutaj ten aparat wypada. Spójrzmy jeszcze na jaśniejsze miejsca. Czy jest tutaj troszkę więcej detalu w tym przepalonym fragmencie w 7D? No nie wiem, musielibyście sami ocenić. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądają histogramy dla obu aparatów. Tak wygląda dla 600D, tak dla 7D. One się niczym za bardzo tutaj nie różnią, aczkolwiek widzimy, że tutaj 600D ma bardziej przesunięty histogram w lewą stronę, czyli jest trochę ciemniejszy obraz, a 7D jednak tutaj niektóre kolory i ogólna jasność jest tutaj przesunięta w prawą stronę, czyli mamy trochę więcej detali, można by powiedzieć. Spójrzmy jeszcze sobie na dwa przykładowe zdjęcia. Tradycyjnie po lewej 600D, po prawej 7D i delikatnie tutaj inaczej kolory wyglądają. Przyjrzyjmy się detalowi. No, też tutaj ja osobiście różnicy nie widzę ani w ostrości, ani w niczym innym. Jak widzieliście, dużych różnic w jakości zdjęć wykonywanych tymi dwoma aparatami nie było, ale sprawdzimy jeszcze, jak to się ma przy nagrywaniu filmików. Zaczniemy znowu od ostrości. Wynikiem jestem lekko zaskoczony, gdyż obraz z 600D wydaje się być delikatnie ostrzejszy. Z niedowierzania postanowiłem zrobić jeszcze jedno ujęcie, tym razem na stojący na stole obiektyw i wynik się powtórzył. Różnica ta jest oczywiście ledwo zauważalna, a właściwie niewidoczna przy przysłonie 5.6. Lepsza ostrość Canona 600D jest poza tym pozorna, o czym zaraz wspomnę. Przejdźmy do szumów. Wyraźne różnice pojawiają się już przy czułości 400. Dominuje tu oczywiście 7D. Przy ISO 1600 różnica jest ogromna, a wraz z postępem czułości robi się tylko większa. Zatrzymajmy się na chwilę przy maksymalnej czułości 600D, czyli 6400. Wiadomo, szumy są tu o wiele większe, ale spójrzmy na ostrość tego kontaktu. Obraz z 7D jest o wiele ostrzejszy, mimo że w poprzednim teście wypadł nieco gorzej. To jest ta pozorna przewaga 600D, o której wspominałem.
Mimo że na najniższych czułościach obraz jest nieco lepszy, to szybko ustępuje miejsca 7D przez straty w ostrości w wyniku dużych szumów. W 7D możemy podbić czułość jeszcze do 16 000 i nadal wygląda to całkiem dobrze. Szum ma małe, jednokolorowe ziarno, odwrotnie jak w przypadku 600D. Dynamika tonalna, tak jak w przypadku zdjęć, niczym się prawie nie różni. Także jak widzieliście przy robieniu zdjęć, różnic tutaj żadnych większych nie ma. A przy wideo tak naprawdę największe różnice, takie zauważalne, występują tylko przy czułości. Przy ostrości wiadomo, mieliśmy tą delikatną różnicę, 600D był tutaj lepszy, ale to już wspominałem, że raczej nie powinniśmy się tym przejmować. Pytanie, jakie się nasuwa, to co wybrać, jeżeli mamy do wyboru 7D, Mark II i 600D? No otóż wszystko zależy od zastosowania. Jeżeli chcemy nimi robić zdjęcia, to wszystko tak naprawdę zależy od tego, czy potrzebne nam są autofokusy, sloty na karty SD i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli potrzebujemy tych bajerów faktycznie, może warto się zastanowić nad 7D. Jeżeli nie za bardzo, to może warto się zastanowić nad 600D lub jego nowszym modelem 750D. Natomiast jeżeli chcemy używać tych aparatów do filmowania, no to tutaj w ogóle nie polecam firmy Canon do tego, ponieważ o ile tutaj w tej cenie 600D wielkich różnic u innych firm w jakości mieć nie będziemy, o tyle już w cenie 7D, a nawet w o wiele niższej cenie, możemy od konkurencji, od Sonego, od Lumixa dostać aparaty stworzone właściwie do nagrywania wideo. Jeżeli natomiast mam już się ograniczyć tylko do tych dwóch aparatów, który jest lepszy do nagrywania, to tutaj też to zależy. No tak naprawdę od tego, przy jakich czułościach chcemy pracować, bo jeżeli będziemy używali aparatu przy takim oświetleniu, jakie mam tutaj, jedna lampa, druga lampa, gdzie cały czas jestem na czułości 200 bez żadnego innego światła, to jak najbardziej wystarczy Wam Canon 600D, tak jak mi wystarcza do robienia tych filmików. Natomiast jeżeli już będziecie chcieli przy większych czułościach na nim pracować, to z doświadczenia Wam powiem, że materiał taki będzie prawie nie do użytku. No oczywiście można go odratować denoiserami różnymi, ale ten obraz już będzie w słabej jakości. Druga rzecz, którą się jeszcze różnią, jeżeli chodzi o kwestię filmowania te dwa aparaty, to tryb ciągłego autofokusa Live View w tym aparacie, który jest bardzo przydatny Do vlogowania, tak naprawdę do wszystkiego, ponieważ ten autofokus możemy mieć po prostu włączony i nie martwić się o fokusowanie w trakcie filmowania. Natomiast mówię, nowsze modele 600D, 750D też mają ciągłego autofokusa w trybie Live View, więc tutaj 7D nie jest dla nas jedyną taką możliwością. To by było na tyle. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej tego typu porównań drogich i tanich aparatów, czy one są właściwie warte swojej ceny, to napiszcie śmiało w komentarzach. No i ja się z Wami żegnam. Cześć!